Ja nie wiem, o co tu chodzi. Czy są trudne sprawy, czy co to jest?
Gor.
O Boże, co za gówno. <laughs> No inaczej nie powiesz.
Dziękuję. O Jezu, sorry, nie?
Reakcją obronną jest obrażanie innych osób, nie? Że jest bucem, srucem jakimś. Ja jestem bardzo miłą osobą i bardzo pomocną, ale poza licytacją. My jesteśmy zimno profesjonalni.
Po co mamy bez sensu magazynować towaru, drogiego towaru? Z głową trzeba robić interes, a nie jak bez głowy jakiś debil. Pięć tysięcy.
Nie, no co ty robisz? Gdzie pięć tysięcy?
Przebija ktoś czy nie?
No, Kamil na pewno nie.
No, bo mówię do niego, że to chyba, na moje to chyba nie jest tyle warte, <laughs> mówię, nie? Liczymy, że będzie stówka przynajmniej, nie?
No.
<laughs> I wtedy Gor mnie nie zabije. Jak stówka jest, to wracam z chłopakami, a jak nie, to pociągiem.
Jak nie, to ja się wkur...
<laughs>
Konsolę do grania macie?
Kobiety są, tylko impreza.
Dobra.
Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka.
Żeby się czasem nie okazało.
Nie, to, to jest naprawdę już parodia.
W naszym wieku męski wieczór to jest pilot i telewizor.
Trzeba pokazać klasę. Uwaga! Tak właśnie zarabiałem rekiny biznesu. Uwaga, uwaga. Powtarzam raz jeszcze. Tak właśnie kupuję rekiny biznesu. Fajny rekin band z nas był. Ja bym śpiewał, jak ktoś gra.
No.
<laughs> Rekin band.
No jak coś pójdzie nie tak, słuchaj, możemy zawsze kupić i kombinować, zarobić.
Disco polo.
<laughs> Dziękujemy ślicznie.
Co?
Taniec zwycięstwa.
Forma jak zawsze, zaczynaj za... Ta.